Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary
Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. No i co, po weekendzie. Zobaczcie, jak to wszystko teraz wygląda. Mokro, szaro, buro i ponuro. Już nie wiem, czy lepszy jest ten śnieg, który leżał i lekki przymrozek, czy taka, taka błotna impreza, która tak właśnie wygląda. No niestety, słuchajcie, to są uroki zimy, zimy i zimy i mam nadzieję nadchodzącej, nadchodzącej niedługo wiosny. Weekend szybko minął, cóż mogę powiedzieć. Mm, przede wszystkim dziękuję Wam za lajta wczorajszego, dziękuję za obecność, dziękuję za cierpliwość i, i dziękuję przede wszystkim za donejciki, dziękuję za wsparcie, bo kilka wpadło coraz częściej i, i w ogóle słuchajcie, coś trzeba będzie z tym zrobić, żeby te donaty się wyświetlały podczas live'a, ale ja nie mam pojęcia, jaki to program trzeba użyć. Coś kiedyś kombinowałem z tymi programami, ale, ale niestety, ale niestety nieskutecznie, nie wiem, nie wiem jak to ogarnąć, żeby, żeby słuchajcie, żeby zainstalować jakiś program w telefonie, żeby te donaty się wyświetlały dla, dla was. <clears throat> No ale spróbujemy, może coś się uda do niedzieli, czy tam do soboty yy, ogarnąć. A nas to czeka kolejny wspaniały tydzień. Kolejny wspaniały tydzień. No, poniedziałek. Poniedziałek, najpiękniejszy dzień chyba w większości ludzi, yy, <laughs> przynajmniej w Polsce. Pozdrawiam serdecznie, może coś jeszcze dodam. Pewnie, a kurczę, słuchajcie, no tam usłyszałem, że Paweł ponoć idzie do więzienia. Takie linki dostaję od was, bo, bo nie, nie obserwuję na bieżąco. Eee, że Geremek ponoć miał podsłuch w telefonie. No cholera jasna, nie wiem, słuchajcie, nic na ten temat nie wiem, ale <coughs> dostałem linki, więc, więc później spojrzę i jeżeli będzie to dla mnie na tyle interesujące, no to się do tego odniosę. Jeżeli nie, to odpuszczę. No tak to będzie, słuchajcie. Nie będziemy się pchać na siłę do nikomu, nikomu w paradę. Tyle ode mnie. No i co? Miłego poniedziałku, a pewnie już teraz to będę powinien życzyć miłego wtorku, bo, bo pewnie ten film wejdzie dosyć późno. Pozdrawiam serdecznie.
Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. No i mamy wtorek, już nie chciałem robić wam <clears throat> tego samego ujęcia co wczoraj z poniedziałku, bo mniej więcej każdy dzień u mnie tak samo wygląda. To jest kurde jak wiecie, jak bicie pieczątek e, na poczcie, kurde, na, na, na listach. Klep, klep, klep i tak w kółko każdy dzień jest taki sam. I, i stąd jest to, że ja naprawdę nie mam o czym mówić i nie mam co nagrywać. Czy obejrzałem wczoraj te filmy, o których mówiłem? E, wczoraj rano, czyli w poniedziałek. Nie obejrzałem, bo jak wszedłem na te linki, zobaczyłem, że to jest bardzo, bardzo długo, yy, bardzo długie filmy. No to słuchajcie, no to naprawdę trochę szkoda mi czasu, szczerze mówiąc, wiecie? Bo wracając do domu, ja mam naprawdę bardzo, bardzo mało czasu yy, do wieczora i, i szkoda mi trochę czasu. I powiem wam jedno, że wolałem obejrzeć skrót na przykład meczu, e, finału e, Ligi Futbolu Amerykańskiego, Super Bowl. Oczywiście skrót, bo cały mecz też był dosyć długi, e, gdzie grało Kansas City, które wygrało e, po fajnej końcówce, niż oglądać, e, niż oglądać, niż oglądać to po prostu. To szkolenie. No cóż, i cóż mógłbym powiedzieć? No mógłbym <clears throat> rozpatrywać teraz przeprosiny Pawła, który, e, który tam, e, wiecie, który tam, e, e, no dzień wcześniej na, nabroił to grubo, a na drugi dzień przepraszał. Skądś my to znamy już, no już nie będę mówił skąd my to znamy, no ale po co? Co? No, no po co? Czy ja mam... Czy ja mam rozkminiać jego zachowanie i jego, jego sposób i styl bycia, życia? Po co mi to? I dlatego nie mam o czym gadać. Po prostu u mnie wszystkie dni są takie same. Jest od poniedziałku do piątku odklepywanie, kurwa, na poczcie znaczków, pieczątek. Potem przychodzi sobota, gdzie człowiek naprawdę chce odpocząć i wy to, i wy to znacie, wy to wiecie, bo większość z was tak, o kurna, o kurna, o ja pierdolę ślisko. Widzieliście to? Wpadłem w poślizg przy was, ale jazda. I jechałem, kurde, czterdzieści na godzinę. O matulu. Dobrze, nie było nic naprzeciwko. O, ale się gorąco zrobiło. O, ale wyszliśmy z tego, cało. No to już teraz wiem, że jest ślisko kurewsko. Ale numer. O, serducho zabiło. O, za mocno. Dobrze, nic naprzeciwko nie jechało. I słuchajcie, uff. O kurwa, no to macie to nagrane. Wpadłem w poślizg, to nie było celowe zachowanie na zakręcie. Ale jazda. Hu, hu, hu. Ale się ciepło zrobiło. Uf. Dobra, wracamy do tematu, mamy to. To nie jest żadne przekroczenie, kurwa, przepisów. Wpadłem w poślizg. Uff. Ale dobrze, że się, kurwa, nic nie stało.
No i zgubiłem wątek. No i wracając do, do tematu, no kurde, słuchajcie, yy, <clears throat> mówiłem o tym, że mógłbym to rozpatrywać to wszystko, a u mnie... Aha, że no odklepujemy od poniedziałku, od, od poniedziałku do piątku te wszystkie dni, wy to wszystko wiecie, bo, bo, bo większość z was tak ma, no oczywiście, że tak, nie? Wpadłem w sidła systemu. Po prostu wpadłem w sidła systemu i, i, i nie mam jak się z nich wyplątać. Nie mogę poświęcić, jedziemy powoli, nie mogę poświęcić e, tego, co zbudowałem przez ten okres, no kurczę, ponad ośmiu miesięcy, na poczet ryzykowania i poświęcenia się tylko i wyłącznie YouTubie. No kurwa, nie zrobię tego, bo YouTube jest niestabilny. Ja mogę dzisiaj, dzisiaj mieć kurwa kanał, jutro go mogę, no ale kurna, jutro go mogę nie mieć i, i to mi nie zapewnia mm, bezpieczeństwa bytu. Może kiedyś zaryzykuję jeszcze, ale im starszy się robię, tym trudniej mi zaryzykować yy, poświęcenie się tylko i wyłącznie YouTubie. A jeżeli nie poświęcam się YouTubie i jestem w sidłach systemu, tak jak większość z was, że, że mamy te chwile wolne dla siebie, czy tam sobotę, niedzielę, czy też same czasami niektórzy mają niedzielę, to niestety nie ma czasu na, na to, żeby, żeby zajmować się i nagrywać fajne filmy, parodie, przebieranki i tak dalej, bo na takie rzeczy trzeba czasu, bo na takie rzeczy trzeba się przygotować, bo na takie rzeczy trzeba posiedzieć, pomyśleć, popisać. I tak naprawdę ja teraz stwierdziłem, że mi faktycznie zostają się tylko jakieś sobotnie, niedzielne lajty, krótkie, godzinne, dwugodzinne, przynajmniej teraz o tej porze roku, no bo kurwa nie ma czasu, a jestem w sidłach systemu jak większość was i dobrze wiecie, ci, którzy są w sidłach systemu, dobrze wiecie, że, że kurwa, jak człowiek wraca do domu, to naprawdę marzy o tym, żeby spokojnie zjeść i sobie odpocząć, a po pracy bieganie i, i nie wiem, próbowanie nagrać <clears throat> czegokolwiek na siłę, bo tak naprawdę w życiu osoby, która jest w sidłach systemu, się nic tak naprawdę za bardzo nie dzieje. Nic. Kurwa, każdy dzień jest taki sam. No to niestety tych dwóch rzeczy nie da się pogodzić. Ja już wielokrotnie mówiłem, że nie da się pogodzić jednego z drugim. Albo się robi coś na YouTubie, albo się robi coś poza YouTubem i niestety, niestety taka jest prawda. No i cóż, mija wtorek, <coughs> nie czas na worek. Ja was pozdrawiam, trzymajcie się i do usłyszenia.